Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszej części konferencji prasowej po meczu trzydziestej pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasy Radomiak Radom Piast Gliwice zero jeden. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości, pan Aleksandar Vuković. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dzień dobry. Duże zadowolenie znowu u nas, bo wygrywamy kolejny mecz i na trudnym terenie. Pamiętamy o tym, że tutaj jakby chociażby Lech w ostatnim swoim meczu, w ostatnim meczu na tym stadionie chyba Lech zremisował, więc wiemy, że tutaj nie jest łatwo wygrać. Myślę, że też no, zapracowaliśmy na to zwycięstwo. Momentami e, też grając bardzo dobrze, momentami też oddając trochę inicjatywę. Myślę, że najlepsza sytuacja Radomiaka to jest ten rzut karny, troszeczkę z naszego punktu widzenia, nie troszeczkę, tylko bardzo pechowy, bo źle przyjęcie piłki, potem piłka trafia w rękę Kuby, który nie ma za bardzo jak od tego uciec, ale mamy Franciszka, Franciszka Pacha w bramce, który jest w stanie nawet w takiej trudnej sytuacji pomóc drużynie i to jest duża wartość. Potem szkoda, że nie wykorzystaliśmy sytuacji na, na, na dwa zero, żeby jakby zamknąć ten mecz jeszcze wcześniej, ale najważniejsze są trzy punkty. To, że ich dopisujemy i że na pewno postaramy się w trzech meczach, które są do końca, też walczyć w każdym o zwycięstwo.
Dziękuję trenerze. Czy są pytania do szkoleniowca gości? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.
Dziękuję bardzo.